Siemanko, witam ponownie na kanale. Na początek zachęcam do subskrypcji i przechodzimy do tematu. Trochę mnie nie było na kanale, ponieważ nie miałem jakoś ochoty nagrywać, wrzucać, a jest to kanał robiony z zajawki, więc nie chcę robić nic na siłę, nagrywać, montować, wrzucać. Po prostu luźne materiały, jak mam ochotę, to nagram, wrzucę. I od dłuższego czasu miałem już ochotę powrócić na kanał, coś nagrywać dla Was i postanowiłem, że wrócę na kanał, takie troszkę luźniej. Nie będę miał takiej spinki, że muszę coś nagrać, wrzucić, tylko po prostu na spokojnie w swoim czasie będą się pojawiały kolejne materiały. I chciałbym, żebyście napisali w komentarzach, kto z Was jeszcze został na tym kanale, dajcie łapkę w górę. Więc wracam na kanał troszkę z innym podejściem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście ten czas, co nie było mnie na kanale, ograłem parę fajnych tytułów. Na przykład ostatnio wbiłem w Assassin's Syndicate platynkę, więc y, dużo grałem, ciągle dużo gram, y, jak wiecie, lubię gry. No i to myślę, że byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy materiał po tej przerwie. Zachęcam do subskrypcji, trzymajcie się, miłego dnia.